Czy wiesz, czym jest czarny czosnek? Mimo tego, że wygląda, jakby był spalony na ogniu bądź niezdatny do spożycia, tak naprawdę jest niesamowicie dobry dla poprawy naszego zdrowia. Jest popularny na całym świecie z racji na możliwości wykorzystania go w kuchni i korzyści zdrowotne. Staje się on czarny, gdy zwykły czosnek się zepsuje, lecz to nie oznacza, że jest niezdatny do spożycia. Dla osób, które nie lubią zapachu i smaku świeżego czosnku, okaże się on bardzo dobry, ponieważ w takim stanie jest słodki i posiada jeszcze więcej właściwości zdrowotnych. Wiele osób opisuje go jako bardzo smaczny. Warto zwrócić uwagę na to, że można go spożywać w dużych ilościach. Z racji na swój interesujący smak stał się bardzo popularny w kuchni podczas gotowania. Jednak najcenniejsze są jego właściwości zdrowotne. W Korei już od wieków czarny czosnek zarejestrowany jest jako zdrowy produkt z racji na to, że udowodniono jego o wiele efektywniejsze korzyści zdrowotne w porównaniu do tradycyjnej wersji. Oto jego właściwości. Numer 1. Ukoi Twoje nerwy. Niewiele osób o tym wie, jednak czarny czosnek pozytywnie wpływa na Twój nastrój, dzięki niemu możesz zmniejszyć objawy depresji i stresu. Numer 2. Zapobiega problemom z sercem. Dzięki allicynie czarny czosnek jest świetnym sprzymierzeńcem dla naszego serca i układu krwionośnego poprzez wzmacnianie krążenia. Zapobiega zapychaniu się żył i zmniejsza ryzyko zawału oraz innych chorób serca. U osób z podwyższonym poziomem cholesterolu jest w stanie go zmniejszyć. Numer 3. Wspomaga odporność. Czarny czosnek jest najczęściej używany, aby wspomóc układ odpornościowy naszego organizmu. Jeśli czujesz, że łapiesz przeziębienie lub po prostu jesteś osłabiony, to warto wspomóc się właśnie czarną wersją czosnku. Numer 4. Zapobiega nowotworom. Niektóre z badań sugeruje, że czarny czosnek może również wpłynąć znacząco na zmniejszenie ryzyka wystąpienia nowotworu. Oczywiście jest to zależne również od innego pożywienia, które spożywamy, lecz czarny czosnek wykazuje silne działanie przeciwnowotworowe. Numer 5. Zwalcza zmęczenie. Czarny czosnek jest świetny również dla osób, które chcą wzmocnić swoją psychikę i zwiększyć ilość energii w ciągu dnia. Pomoże Ci również szybciej zasnąć i lepiej się wyspać. Numer 6. Czarny czosnek okazuje się być również świetnym rozwiązaniem w przypadku problemów z układem oddechowym. Potrafi poprawić stan zdrowia w przypadku takich schorzeń i chorób jak alergie czy astma. Czarny czosnek posiada również inne właściwości, jednak te wymienione powyżej są najważniejsze. Mam nadzieję, że teraz zastanowisz się nad kupnem tego świetnego produktu, jakim jest czarny czosnek.